Być dla kogoś taką osobą, którą chciałoby się spotkać.
Walczcie o siebie, dążcie za swoimi marzeniami, zdecydowanie.
Moimi gośćmi są ludzie sukcesu, ludzie z naszego regionu, do których bez wątpienia należał ostatni weekend. Marcelina Czepiel, mistrzyni sportów motorowych, oraz Dominik Dudek, zwycięzca 13. edycji The Voice of Poland. Witam serdecznie. Marcelina niedawno gościła w naszym studiu i opowiadała o swoim sezonie, ale ten sezon został podsumowany w sobotę w Warszawie podczas specjalnej gali, czego dowodem są te oto puchary. Jak przebiegało to wydarzenie?
To było coś niesamowitego. To też był taki mój pierwszy kontakt z takim rozdaniem i w ogóle całą tą atmosferą, gdzie przybyli sami mistrzowie Polski w swoich kategoriach. Było nas tam z kilku kategorii i driftu, i wyścigów płaskich, i wyścigów górskich. Naprawdę było nas tam sporo osób. Całe stoły były zastawione pucharami. To było coś takiego niesamowitego, że ja jestem w tym gronie. Tak czułam się tak doceniona i wiedziałam, że moja praca naprawdę była doceniona i wszyscy tam, no, czy znajomi, czy nieznajomi, to było takie, no, że jesteśmy jedni z tych najlepszych. To było naprawdę super przeżycie i mam nadzieję, że w przyszłym roku też by się udało to powtórzyć.
Dominik dostarczył też wielkich emocji widzom. Czy twoje emocje jako uczestnika tego programu już opadły? Czy uwierzyłeś w to, że jesteś najlepszym głosem w Polsce?
Generalnie program trwał 3 miesiące, finał był 3 dni temu, więc jakby jeszcze do mnie to nie dotarło, też emocje jeszcze nie opadły. Ale no, nie do końca czuję, że jestem najlepszym głosem w Polsce, bo jakby było taka duża ilość wspaniałych wokalistów w tym programie, że akurat cieszę się, że mi przypadło to miano najlepszego. Jestem oczywiście niesamowicie szczęśliwy, bo jakby to jest początek, mam nadzieję, czegoś wielkiego w moim życiu i teraz rozpoczyna się ciężka praca, więc podsumowując jednym słowem, jestem szczęśliwy.
Marcelina też jest szczęśliwa, to widać, ale smak sukcesu nie byłby pełny, gdyby nie kibice. Kto z tobą zawsze jest w tych chwilach radosnych i w tych trudniejszych, które zapewne się też zdarzają?
Zawsze powiedzmy, że tak zaraz przy mnie jest tata i mój trener i po prostu zespół. To są osoby, które po prostu nieważne, co by się wydarzyło, czy to są małe sukcesy, czy wielkie, zawsze są ze mną i zawsze się cieszą. Jeśli trzeba by było zbudować jakąś, powiedzmy, konstruktywną opinię, to też potrafią mi ją po prostu przekazać. Mama zawsze jest po prostu, powiedzmy, na łączach, zawsze zadzwoni po i przed wyścigiem. Po prostu wiem, że jest i śledzi wyniki, po prostu ktoś musi zostać w domu na tych wszystkich wyjazdach, więc tata jest ze mną cały czas.
A kto tobie, Dominiku, kibicował na miejscu i w ogóle jakie emocje towarzyszyły uczestnikom? Bo my po drugiej stronie ekranu odbieramy to zupełnie inaczej.
No, zdecydowanie wiele rzeczy, które są nagrane, no to wszystko tak fajnie widzimy, ale wiele rzeczy ciekawych też dzieje się poza kamerami. Mi kibicowali oczywiście moja rodzina, moja dziewczyna. Na każdy odcinek przyjeżdżali i kibicowali mi na miejscu. No, w ogóle serdecznie ich pozdrawiam <laughs> przede wszystkim. W ogóle prawdopodobnie nie byłbym w The Voice of Poland, gdyby nie moja dziewczyna, bo to ona mnie namówiła, żebym tam poszedł, bo już tak chciałem rezygnować z muzyki, ale w ostatnim momencie Dominik, no ten jeszcze jeden raz. No i kurczę, dobrze, że jej posłuchałem, bo okazuje się, że jednak nie jestem taki zły w tym, co robię i wygrałem no, chyba najbardziej znany program muzyczny w Polsce, The Voice of Poland. Także
A jak układały się relacje z innymi uczestnikami?
w ogóle wszyscy uczestnicy to są wspaniali ludzie. Myślę, że tak na początku jeszcze, kiedy się nie znaliśmy, tak nie rozmawialiśmy ze sobą, w ogóle przez cały program w ogóle nie było czuć jakiejś takiej rywalizacji. Nawet w finale będąc z Łukaszem, z Konradem i z Eweliną nie czuliśmy takiej rywalizacji, po prostu chcieliśmy wejść na scenę i zaśpiewać najlepiej jak potrafimy, bo ta wygrana już jakby nie zależy od nas, tylko od widzów. Ale mamy kontakt do dzisiaj i prawdopodobnie będziemy mieć kontakt jeszcze długo, długo, więc super, że miałem okazję poznać tyle wspaniałych osób.
A jak to wygląda wśród sportowców?
Wiadomo, że u nas trochę wygląda to inaczej, dlatego że jesteśmy ułożeni box w box, więc trochę tej rywalizacji, ktoś tam będzie zasłaniał, żeby ktoś ciśnień nie widział. Takie powiedzmy taktyczne sprawy zostają takie top secret, więc po prostu mamy takie, czuć tą rywalizację w powietrzu, ale jednocześnie kiedy ktoś potrzebuje ewentualnej pomocy, no to jesteśmy w stanie pomóc, ale jednak poza torem jest po prostu cały czas gdzieś to takie napięcie po wyścigu, to już w ogóle, kiedy ktoś ma do kogoś pretensje, to się dużo potrafi dziać.
Wsparcie kibiców jest niezbędne i ważne, ale w sportach motorowych no nie ma co ukrywać. Ważne są również finanse. Jak to wygląda w twoim przypadku?
No, to trzeba dużo budżetu, żeby wystartować jeden sezon po prostu. No, trzeba po prostu mieć wsparcie. W tym momencie też już pracujemy na to, żeby na przyszły sezon mieć pewny zapewniony budżet i móc wystartować. Zwłaszcza, że szykują się starty za granicą, dlatego potrzebuję go po prostu zwiększyć.
Mhm. I jakie są plany w tym zakresie? Kto ci pomaga?
Jeszcze nie będę mówić, bo trwają po prostu rozmowy, dlatego jeszcze muszę poczekać z tą informacją.
Mhm. Życie Dominika zapewne się zmieniło. Co z dotychczasową pracą? Czy zamierzasz na przykład przenieść się do stolicy na stałe?
Nie pracuję już na budowie. <laughs> Do stolicy też oczywiście no myślę nad tym, żeby się przenieść, pewnie jak najszybciej, no bo jednak sytuacja trochę tego wymaga, też wszystkie takie ogólnopolskie media mają siedzibę w Warszawie. Też podpisałem kontrakt z wytwórnią, która ma siedzibę w Warszawie, więc jakby poza tym mi też się tam po prostu podoba, więc chciałbym tam mieszkać.
Mhm.
Moja dziewczyna na początku była trochę przeciwna, ale w sumie teraz dobra, jedziemy. <laughs> Więc.
Czyli zakończył się teraz pewien etap, zakończył się sezon, zakończył się program i wy jesteście na etapie planowania czegoś nowego. Możecie nam zdradzić, jakie to są plany?
No na pewno są to przygotowania do sezonu, czyli na przykład ja ruszam z całą aktywnością fizyczną i żeby po prostu utrzymać swoją kondycję podczas wyścigu, ale są to też plany, są wybory, w które serie, ewentualnie po prostu którym samochodem, w jakich krajach i tak dalej. Po prostu no, trzeba mieć to zaplanowane wcześniej, żeby po prostu wiedzieć, co robić w sezonie. Dlatego mam nadzieję, że wszystko nam się poskłada, to co planujemy i się uda.
Mhm. A u Dominika?
No to jest trudny temat, bo to jakby tak jest tak świeża sprawa, że jeszcze nie zdążyłem o tym wszystkim pomyśleć tak na spokojnie.
Mhm.
No ale na pewno mam nadzieję, jak najszybciej będzie płyta.
Mhm.
No to jest coś, o czym marzę, żeby ta płyta wyszła. Jak szybko to będzie, nie wiadomo. To zależy od bardzo wielu rzeczy. Ale tak na szybko to na pewno jak najwięcej muzyki po prostu dla słuchaczy. No. To są moje najbliższe plany.
Mhm. A co na tej płycie się znajdzie już masz plana?
No.
Autorskie jakieś kompozycje?
<laughs> Nie no, mam tak dużo piosenek, że na pewno znajdzie się kilka. Znaczy, chciałem, żeby to były przede wszystkim moje piosenki na tej płycie, a nie czyjeś, bo ja po prostu lubię pisać.
Mhm.
Więc myślę, że mam ich tak dużo, że coś wybierzemy.
Mhm. Czy ta sława, sukces w jakiś sposób was ogranicza?
Czy ja wiem, raczej w tym momencie wszyscy patrzymy, jakie nam to daje możliwości. W tym momencie no, już nie jestem zawodnikiem, który startuje i zacznę od kij Picanto, tylko w tym momencie mam 3 tytuły, jeden mistrzowski, 2 wicemistrzowskie, więc jest to takie budujące i jakby też taki powiedzmy kierunkowskaz, w którą stronę można iść i co wybrać.
Czy mnie to jakoś ogranicza? Jakby jak idę przez ulicę, to po prostu dużo, dużo ludzi chciałoby autograf, zdjęcie i tak dalej, tak dalej.
Mhm.
Jakby tego też chciałem trochę, nie? Takiej rozpoznawalności. Na ten moment nie jest to męczące w żaden sposób i z miłą chęcią każdemu dam autograf, zdjęcie zrobię.
Mhm.
Nie wiem, jak to będzie później wyglądało, nie? Więc
Pochodzicie z powiatu limanowskiego, jesteście naszą dumą. Pochodzicie z małych miejscowości. Marcelina mieszka w Szczyrzycu, Dominik wychował się w Pasierbcu.
I tutaj trzeba poprawić.
Mhm.
Generalnie na papierze mam wpisane Młynne, więc malutkie, malutkie sprostowanie.
A. No to mieszkańcy Młynnego mogą być dumni.
Tak mentalnie właśnie zawsze się mówiło, że jestem z Pasierbca, ale pochodzę z Młynnego tak naprawdę.
Aha. Ale co możecie doradzić ludziom właśnie z naszego regionu? Młodym, utalentowanym, sportowo, artystycznie, którzy może czasem obawiają się ruszyć w wielki świat i pokazać to, co umieją.
Myślę, że pierwszy krok to jest coś takiego, żeby po prostu zacząć, nie bać się i jeśli jesteś w czymś dobry i po prostu sprawia ci to przyjemność, to zrób coś z tym i jest kilka możliwości, żeby po prostu to albo rozbudować, albo coś z tego jeszcze mieć, albo z tego żyć. I jakby 3 lata temu ktoś mi powiedział, że ja się przesiądę z kartingu do samochodów, bym nie uwierzyła, bo po prostu ja 3 lata temu uczyłam się zmieniać biegi, więc to było totalnie coś <laughs> różnego, ale czułam gdzieś wewnątrz, że to jest moje, że to jest właśnie to, co bym chciała i coś, co mi daje taki, powiedzmy, wyciszenie i taki spokój, więc stwierdziłam, to czemu po prostu nie być w tym dobrym, a nie najlepszym. I po prostu tak cały czas się staram dawać całe serducho, żeby to wszystko cały czas szło do przodu i póki co są tego efekty. Więc ja się bardzo cieszę i wszystkim po prostu doradzę, że jeśli robisz coś, co ci się podoba, co uwielbiasz, co kochasz i po prostu jest twoim takim czymś, co ci napędza, to rób to i jakby szukaj możliwości rozwijania się w tym.
Ja mam taki sposób na to. Jeżeli ktoś ma jakieś takie coś w życiu, sprawia mu przyjemność, to przede wszystkim trzeba sobie napisać na karteczce jakiś swój cel życiowy, co ja chcę osiągnąć, co ja chcę zrobić, gdzie ja chcę być za chwilę. Trzeba sobie to napisać, powiesić nad biurkiem i na przykład ja osobiście napisałem sobie, że chcę zagrać koncert na Wembley. I po prostu do tego dążę. I nagle w życiu pojawiają się jakieś, jeżeli idziemy w tym kierunku, w którym właśnie sobie ustaliliśmy, no to pojawia się mnóstwo jakichś takich okazji życiowych, których normalnie byśmy nie wykorzystali. A jak mamy jakiś taki konkretny cel, no to staramy się je wykorzystywać. Przede wszystkim jak ktoś jest w czymś dobry, no to po prostu nie wolno słuchać innych ludzi, którzy mówią, nie, no zrób sobie tam, wiesz, idź do pracy, spoko, spoko. Nie, nie, trzeba walczyć o swoje, trzeba próbować w życiu, bo naprawdę myślę, że każdy z nas ma w sobie jakiś talent.
Ty jesteś świetnym kierowcą, ja potrafię śpiewać na przykład i trzeba to spróbować w jakiś sposób wykorzystać i nie wolno słuchać komentarzy, że ci się nie uda przede wszystkim. Tylko
Słuchać tylko pozytywnych komentarzy.
no przede wszystkim trzeba słuchać samego siebie.
Mhm. Tak.
Myślę, że jak będziemy słuchać samych siebie, to możemy przenosić góry.
I ważne są też osoby, które wspierają, prawda? Bo bez nich też by to, no, te osiągnięcia się pewnie nie dokonywały.
No na pewno byłoby bez nich ciężej po
Mhm.
No,
prostu, bo no kurczę, jak coś cię motywuje, że jeju, no świetnie, ale super, no idź w to, no to samo nas to buduje i chcemy tego po prostu więcej. Więc myślę, że osoby wspierające są ważne, ale jeśli się mocno zaprzesz w tym, co chcesz osiągnąć, to sam też jesteś w stanie to osiągnąć, tylko po prostu trzeba w to uwierzyć.
zdecydowanie, ale najtrudniej jest zrobić po prostu pierwszy krok. Tak było pewnie w moim przypadku, w twoim przypadku pewnie też tak było, bo zawsze tak jest. Ale jak już zrobimy ten pierwszy krok, to potem się jakoś to się po prostu składa. Więc walczcie o siebie, dążcie za swoimi marzeniami, zdecydowanie. No i tyle, po prostu.
To teraz przed nami taka seria pytań, takich strzałów. <clears throat> Najbardziej motywuje mnie.
Osiągnięcie sukcesu.
Co mnie najbardziej motywuje? Kurczę, trudne pytanie tak naprawdę, bo tyle rzeczy mnie motywuje. Chyba ten cel, który sobie postawiłem po prostu.
Dzień zaczynam od.
Dobrego śniadania.
Najpierw to się przygotować na to, że trzeba wstać. <laughs> Ale nie, jakby odkąd właśnie wszystko jest poukładane, to z tą radością i z tym pozytywnym nastawieniem.
Nie ruszam się bez.
Dobrej muzyki.
Dobrej muzyki też.
Mój przepis na sukces to?
Wytrwałość przede wszystkim.
Oczywiście, to jest na pierwszym miejscu.
Decyzja, której żałuję.
Ciężko podjąć taką, bo każda nas czegoś nauczyła. Nie mam takiej.
Chyba też nie mam takiej, chociaż mógłbym na przykład iść do The Voice'a wcześniej, myślałem o tym i nie poszedłem, ale tą wygrałem, więc tutaj miałem być.
Gdy ponoszę porażkę.
Wyciągam wnioski.
Przede wszystkim wyciągnąć wnioski i szybko się odbudować.
Najważniejsza zasada, którą kieruję się w życiu.
Umiesz liczyć, licz na siebie.
Ciężko mi <laughs> odpowiedzieć kolejny raz, ale chyba coś takiego, że jeśli jest się jakby być dla kogoś taką osobą, którą chciałby się spotkać i tak być traktowanym.
Rywalizacja dla mnie to?
Takie napędzające to w życiu. Coś, co mnie napędza po prostu.
Trudne pytanie. Rywalizacja jest dla mnie... Chyba nie mam odpowiedzi na to pytanie, szczerze mówiąc. Nie pamiętam, żebym rywalizował. Nawet konkurs, w którym jestem, niby był rywalizacją, ale tak naprawdę nią nie był, więc nie odpowiem. Wstrzymuję się. <laughs>
Kończąc, porozmawiajmy jeszcze o marzeniach. Tutaj Dominik trochę nam zdradził, bo plany są konkretne, wiadomo, krótkoterminowe, ale marzenie to jest coś takiego wewnętrznego, osobistego. O czym wy marzycie?
Kurczę, powiedzmy tak, mogę to powiedzieć zawodowo i życie prywatne, to zawodowo po prostu osiągnąć coś wielkiej serii, powiedzmy jak DTM na przykład, czy seria W Series, formuła dla kobiet.
Tak, oczywiście.
Chciałabym wystartować i nie tylko dojechać, ale osiągnąć, powiedzmy stanąć kilka razy chociaż na podium, a prywatnie chciałabym być takim kierunkowskazem dla ludzi i stworzyć coś dla nich, gdzie mogliby się rozwijać, tego co ja nie miałam, żeby po prostu mieli to szybciej i mieli tą możliwość, żeby też się mogli spełniać po prostu.
No, jeżeli chodzi o mnie, to niezmiennie od wielu lat. <laughs> Moim największym marzeniem jest zagrać koncert na Wembley. I codziennie staram się zbliżyć do tego jak najbardziej. No myślę, że to, co teraz się wydarzyło, no to jest taki większy kroczek w tą stronę. Więc to jest takie moje największe marzenie, ale przede wszystkim moim marzeniem też jest coś takiego prozaicznego, bycie po prostu szczęśliwym, mieć bliskich przy sobie, tak jak mam ich teraz, mieć ich po prostu zawsze i po prostu tyle.
Więc życzę spełnienia tych wszystkich marzeń. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moimi gośćmi byli Marcelina Czepiel i Dominik Dudek.